Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Knuckles Chaotix. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku gramy jako Vector i wybierzemy sobie partnera, którym będzie S P O, jeśli dam radę go kurde złapać. Okej. <laughs> Właśnie tak. Bierzemy sobie S P O. Taki bym powiedział dosyć ikoniczny duecik Vector i, i, i S P O właśnie, moim osobistym zdaniem. Zresztą hej, zieleń, fiolet, no kurde, bardzo do siebie pasujące moim zdaniem kolory, więc jak najbardziej okej. I wybieramy sobie poziom. Botanic Base, okej. Okej, okej. Bodajże level czwarty? I guess so. Zaraz zobaczymy i się przekonamy. Tak, moi drodzy, Botanic Base level czwarty. Lecimy. Pam, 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 pam. E, co tu jest? Okej, dobra. <laughs> Ale mam dużego S P O w ręce, przysięgam. Ej, nie mogę się przez ciebie <laughs> rozpędzić, typie. Za duży jesteś. <laughs> Jak to w ogóle komicznie wygląda, what the fuck. Wow. Okej, my tam nie chcemy iść, bo tam jest pewnie duży pierścień. Nie chce mi się iść do bonus stage'a. Jakim cudem ja przez to przyszedłem? A, bo to się samo się otwiera, okej. Już myślałem, że nie wiem, rozwaliłem to <laughs> S P O czy coś. <laughs> Nie wiem, w początku miałem takiego właśnie mindfucka, o co w ogóle chodzi. Polak, zostaw mi S P O. W poprzednim odcinku chciał mi zajumać Knucksa, a teraz S P O, what the fuck. Ugh. Tak, zapomniałem, zapominam o tym dashu zarąbistym e, aktualnie Vectora. Nie. <laughs> Przysięgam. Okej. To jest chomik, da, chomik dash, e, kurde, wersja Vector the Crocodile, przysięgam. Wersja zanim pojawiło się to u Sonika. To, to jest to. E, nie, nie tędy. <laughs> Coś tak czułem właśnie, że chyba nie tędy. Nie tędy droga. Okej, to było do przewidzenia. Nie wiem, w co ja wierzyłem. Skacząc, kurde, na przeciwnika z kolcami. Haruno. <laughs> Ja mam zielonego pojęcia, mówiąc szczerze. Pamiętajcie, niebieska sprężyna jest silniejsza od czerwonej. Może dlatego nie było jej nigdzie indziej już później. <laughs> Tak zawsze były tylko czerwona i żółta, no i później zastąpiła obie e, sprężyny wersja modernowa. No choć wiecie, takie Sonic Frontiers korzysta ze wszystkich trzech wersji, czyli modernowej i klasycznej czerwonej i żółtej. Because yes. <laughs> E, Okej. No nie, S P O. <laughs> O, o, teraz ja jestem S P O. Let's go. <laughs> Co jest? Co tam się działo? Halo. Gra, kurde, dostała zawału, przysięgam. No boy. Ugh. Dobra, o, właśnie, ładnie, pięknie. Wspinamy się jako S P O, przysięgam. Okej, i wróciłem do bycia krokodylem. E, dobra, dashem, kurde. E, oj, to, to się nie uda. Chodź tutaj, S P O. Okej. <laughs> Tak lepiej. Dobra, najsik. Najsik, najsik. You got through Botanic Base level czwarty. Dość długawy poziom, mówiąc szczerze, jak na Knuckles Chaotix. Kurde, Vector słucha jakiejś zarąbistej muzyki. Byś, kurde, powiedział, czego tam słuchasz, typie. Może też byśmy posłuchali. <laughs> Sięgam, buja się szalony. Okej. Okej. Z ciekawości, my mamy teraz same levele czwarte już? Znaczy levele... A nie. Nie, to, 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 to jeszcze nie, bo już myślałem, że same już levele piąte nas czekają, tak chciałem powiedzieć. Ale w dwóch poziomach nas czekają. Z ciekawości musiałem zobaczyć, bo pewien kurde nie byłem. E, Okej, let's go. Marina Madness. Let's go. Dobry poziom, jak najbardziej. Przysięgam. Muzyczka, jakże świetna. Level trzeci. Lecimy. Lecimy. Piękna pogoda w Marina Madness. O, <laughs> o wow. <laughs> Ech, dobra, nieważne. A może jednak? Nie, dobra. Ech, chciałem, chciałem zespindaszować, posiadając S P O, że tak powiem, w rękach. Ponownie, nie wiem, w co ja wierzyłem, ale w coś na pewno. Okej. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. <clears throat> Zobaczcie, wspinamy się. Okej. O, dobrze. Dobrze. Jeszcze lepiej, kurde. E, dobra. Ładnie, pięknie wspinamy się jako wektor w takim razie. O właśnie. Okej, okay, gim pajacu jeden. A, bo tu nic nie ma. <laughs> Wow. Po coś tu wspina-, po coś tu wspinałem w ogóle w takim razie? Dobre pytanie. Level design w tej grze potrafi naprawdę być mindfuckerski. Ech. Ale to jest coś, o czym sobie chyba żeśmy już zdążyli powiedzieć. E, dobra. Mm, Okej. Przycisk for a win. Dzięki czemu jesteśmy nieco wyżej. Zakładam, że taki był cel. <laughs> Biedny Espio. Okej, dobra, najsik.
Ładnie, pięknie. Pobiegać po Marinie Madness zawsze dobra sprawa, przysięgam. You got through Marina Madness level trzeci. Ładnie, pięknie. Nic. Nie, okej, tak więc moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z Zagrajmy w Knuckles Chaotix. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przeszliśmy sobie Botanic Base i Marina Madness. Dokładnie tak, tak więc dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!